Najważniejsze nauki Gurdżijewa, podróż w głąb siebie. Georgij Iwanowicz Gurdżijew był niezwykle wpływowym myślicielem w XX wieku, którego nauki dotyczące rozwoju osobistego i duchowego wciąż fascynują wielu ludzi, chociaż jego poglądy są złożone i wieloaspektowe. Można wyróżnić kilka kluczowych koncepcji, które stanowią fundament jego filozofii. Człowiek jako maszyna i istota boska. Gurdżijew porównywał człowieka do maszyny, która działa na różnych poziomach: fizycznym, emocjonalnym i mentalnym. Jednocześnie podkreślał, że w każdym z nas drzemie potencjał do przebudzenia się i połączenia z wyższą świadomością, czyli z istotą boską. Waga samoświadomości. Jednym z najważniejszych elementów nauk Gurdżijewa jest podkreślanie znaczenia samoświadomości. Według niego większość ludzi funkcjonuje na poziomie automatycznym, nie zdając sobie sprawy z własnych myśli, uczuć i działań. Aby osiągnąć rozwój duchowy, konieczne jest stałe obserwowanie siebie i swoich reakcji. Rozwój prawdziwego ja. Gurdżijew wierzył, że w każdym człowieku istnieje prawdziwe ja, które jest czymś więcej niż tylko sumą naszych myśli, uczuć i doświadczeń. Aby dotrzeć do tego prawdziwego ja, konieczna jest ciężka praca nad sobą, obejmująca różne ćwiczenia i praktyki. Rola pracy w rozwoju duchowym. Gurdżijew podkreślał, że praca jest niezbędnym elementem rozwoju duchowego. Nie chodzi tu tylko o pracę fizyczną, ale także o pracę nad samym sobą, o pokonywanie swoich słabości i ograniczeń. Znaczenie relacji z innymi. Według Gurdżijewa relacje z innymi ludźmi są niezwykle ważne dla naszego rozwoju. W interakcjach z innymi możemy odkrywać swoje własne ograniczenia i mocne strony. Rozwój wszystkich centrów energetycznych. Gurdżijew mówił o istnieniu różnych centrów energetycznych w człowieku, które odpowiadają za różne aspekty naszej osobowości. Aby osiągnąć harmonię i równowagę, konieczny jest rozwój wszystkich tych centrów. Rola mistrza. Gurdżijew wierzył, że w procesie rozwoju duchowego bardzo ważna jest rola mistrza, który może przekazać wiedzę i doświadczenie, a także pomóc w przezwyciężaniu trudności. Podsumowanie. Nauki Gurdżijewa są głębokie i wymagają czasu oraz wysiłku, aby je w pełni zrozumieć. Jednakże jego idee wciąż inspirują wielu ludzi na całym świecie, którzy pragną rozwijać się duchowo i poznawać siebie samych. Co to znaczy człowiek-maszyna? Według Gurdżijewa Gurdżijew twierdził, że większość ludzi funkcjonuje na poziomie automatycznym, jak maszyny. Nasze myśli, emocje i działania są często wynikiem głęboko zakorzenionych nawyków i programów, które uruchamiają się bez naszej świadomej kontroli. To sprawia, że jesteśmy jak roboty, poruszające się po świecie według sztywnych schematów. Dlaczego tak się dzieje? Mechaniczne działania. Nasze życie wypełnione jest tysiącami małych, powtarzalnych czynności. Mycie zębów, jedzenie, praca. Z biegiem czasu te czynności stają się automatyczne, a my przestajemy je świadomie kontrolować. Emocjonalne reakcje. Nasze emocje często są reakcją na zewnętrzne bodźce, uruchamiając w nas automatyczne programy. Złość, strach, radość, wszystkie te emocje mogą być wyzwalane przez zewnętrzne sytuacje, bez naszej świadomej decyzji. Myślenie automatyczne. Nasze myśli często krążą wokół tych samych tematów, tworząc mentalne utwory, które odtwarzamy w kółko. To jak gramofon, który wciąż gra tę samą płytę. Dlaczego to takie ważne? Brak świadomości. Funkcjonując na poziomie automatycznym, tracimy kontakt ze sobą i ze światem, nie jesteśmy świadomi swoich myśli, emocji.
i działań. Brak wolnej woli. Jeśli nasze życie jest sterowane przez automatyczne programy, to gdzie jest miejsce na wolną wolę? Czy naprawdę podejmujemy świadome decyzje? Brak rozwoju. Bez świadomości nie możemy się rozwijać, jesteśmy uwięzieni w kolejnych powtarzalnych cyklach. Jak wyjść z tego stanu? Gurdżijew proponuje szereg ćwiczeń i praktyk, które mają na celu zwiększenie świadomości, obserwacja siebie, swoich myśli i emocji, przełamywanie nawyków, celowe wprowadzanie zmian w swoje życie, wychodzenie ze strefy komfortu, rozwój woli, ćwiczenia, które mają na celu wzmocnienie naszej zdolności do świadomego działania. Pojęcie człowieka maszyny w szerszym kontekście. Pojęcie człowieka maszyny jest niezwykle aktualne w dzisiejszych czasach w erze technologii, gdzie jesteśmy bombardowani informacjami, łatwo popaść w stan automatyzmu. Nasze smartfony, media społecznościowe, a nawet praca często prowadzą do tego, że przestajemy być obecni w chwili obecnej. Nauki Gurdżijewa mogą być pomocne w zrozumieniu siebie i swojego miejsca w świecie, pozwalają nam dostrzec mechanizmy, które rządzą naszym życiem i dają narzędzia do tego, aby je zmienić. Ćwiczenia i praktyki w systemie Gurdżijewa. Podsumowanie. Georgij Gurdżijew stworzył złożony system rozwoju osobistego, który obejmował szereg ćwiczeń i praktyk mających na celu obudzenie świadomości i przekształcenie człowieka z maszyny w świadomą istotę. Niestety, nie istnieje jedno, kompletne źródło opisujące wszystkie te praktyki, ponieważ wiele z nich było przekazywanych ustnie w ramach jego szkół. Poniżej przedstawiam ogólny zarys niektórych ćwiczeń i praktyk, które często pojawiają się w kontekście nauk Gurdżijewa. Ćwiczenia fizyczne i energetyczne, ruchy intencjonalne, świadome wykonywanie prostych czynności, takich jak chodzenie, siadanie czy oddychanie, z pełną uwagą skierowaną na każdy ruch, tańce święte, specjalne tańce, które miały na celu harmonizację ciała i energii, ćwiczenia oddechowe, różnorodne techniki oddechowe, takie jak oddychanie przeponowe czy świadome kontrolowanie oddechu, praca z ciałem, ćwiczenia mające na celu uświadomienie sobie napięć mięśniowych i ich uwolnienie, ćwiczenia mentalne, obserwacja siebie, świadome obserwowanie własnych myśli, emocji i reakcji na sytuację, notatki, prowadzenie dziennika, w którym zapisuje się swoje obserwacje i doświadczenia, pytania, zadawanie sobie pytań o naturę rzeczywistości, o siebie samego i o sens życia, medytacja, choć Gurdżijew nie używał tego terminu w tradycyjnym znaczeniu, jego nauki obejmowały praktyki skupienia uwagi i świadomego przebywania w chwili obecnej, praca w grupie, spotkania grupowe, regularne spotkania, podczas których uczestnicy dzielili się swoimi doświadczeniami, wykonywali ćwiczenia i wspierali się wzajemnie. Rola nauczyciela, obecność nauczyciela, który pełnił rolę przewodnika i przekazywał wiedzę, dynamika grupowa. Uczenie się poprzez interakcje z innymi ludźmi, obserwowanie własnych reakcji i reakcji innych, inne praktyki. Dieta. Gurdżijew kładł nacisk na znaczenie zdrowej diety i umiarkowania w jedzeniu. Sny, analiza snów jako sposób na poznanie swojego podświadomego, pamięć mechaniczna, ćwiczenia mające na celu poprawę pamięci i koncentracji. Ważne jest podkreślić, że powyższy opis jest jedynie ogólnym zarysem. Szczegółowe techniki i praktyki stosowane przez Gurdżijewa mogły się różnić w zależności od grupy i etapu rozwoju uczniów. Jeśli chcesz zgłębić ten temat, polecam zapoznać się z następującymi źródłami: książki Gurdżijewa, Wszystko i nic.
Przypomnienia o przeszłości, opowieści Belzebuba dla wnuka, książki o Gurdżijewie i jego naukach, wprowadzenie do nauk Gurdżijewa, Wojciecha K. Kulczyka, prace uczniów Gurdżijewa, Piotr Demianowicz Uspieński i John Godolphin Bennett. Ćwiczenie obserwacji siebie w naukach Gurdżijewa. Obserwacja siebie była jednym z fundamentalnych ćwiczeń w systemie Gurdżijewa. Polegało ono na świadomym zwróceniu uwagi na swoje myśli, emocje, uczucia i fizyczne odczucia w każdej chwili życia. Było to jak skierowanie wewnętrznego reflektora na własne przeżycia, aby lepiej zrozumieć, kim jesteśmy i jak funkcjonujemy. Na czym polegało to ćwiczenie w praktyce? Uważność na myśli. Zamiast pozwolić myślom swobodnie błądzić, praktykujący obserwował je z dystansu, bez oceniania zauważał, kiedy myśli krążą wokół tych samych tematów, kiedy są pozytywne, a kiedy negatywne. Świadomość emocji. Obserwacja emocji polegała na dostrzeganiu, kiedy pojawia się złość, radość, smutek czy strach. Chodziło o to, aby nie dać się porwać emocjom, ale obserwować je z dystansu. Uczucia fizyczne. Praktykujący zwracał uwagę na swoje odczucia fizyczne, napięcie mięśni, bóle, przyjemne doznania. Obserwacja zachowań. Obserwowano własne reakcje na różne sytuacje, słowa, czyny innych ludzi. Prowadzenie dziennika. Aby utrwalić swoje obserwacje, często zalecano prowadzenie dziennika, w którym zapisywano swoje myśli, emocje i doświadczenia. Cel ćwiczenia – zwiększenie świadomości. Obserwacja siebie miała na celu rozszerzenie świadomości o to, co dzieje się w naszej psychice, przełamywanie automatyzmu. Dzięki obserwacji można było dostrzec automatyczne reakcje i nawyki, które często kierują naszym życiem. Rozwój wolnej woli. Obserwacja pozwalała na większą kontrolę nad własnymi myślami i emocjami, co z kolei prowadziło do większej wolności wyboru. Samorozpoznanie. Regularna praktyka obserwacji siebie prowadziła do głębszego zrozumienia siebie samego, swoich mocnych i słabych stron. Dlaczego to było takie ważne? Gurdżijew uważał, że większość ludzi funkcjonuje na poziomie automatycznym, jak maszyny. Obserwacja siebie była pierwszym krokiem do wyrwania się z tego stanu i rozpoczęcia świadomego życia. Podsumowanie. Ćwiczenie obserwacji siebie w naukach Gurdżijewa było jak nauka chodzenia po linie, wymagało ciągłej uwagi, wysiłku i cierpliwości, jednak nagrodą za tę praktykę było głębsze zrozumienie siebie i większa swoboda w kształtowaniu własnego życia. Ćwiczenie obecności u Gurdżijewa. Podróż do wnętrza siebie. Ćwiczenie obecności było jednym z fundamentalnych elementów nauk Gurdżijewa. Polegało ono na świadomym skupieniu uwagi na tu i teraz, na bieżącej chwili, bez rozpraszania się myślami o przeszłości czy przyszłości. Było to jak przymocowanie świadomości do kotwicy teraźniejszości. Jak przebiegało to ćwiczenie? Gurdżijew nie podawał ściśle określonej metody, ponieważ wierzył, że każdy człowiek musi znaleźć własną drogę do osiągnięcia obecności. Jednakże w jego naukach pojawia się kilka kluczowych elementów, które pomagały w tej praktyce. Ćwiczenie obserwacja siebie. Podobnie jak w przypadku obserwacji myśli i emocji, ćwiczenie obecności wymagało ciągłego zwrócenia uwagi na to, co dzieje się w danej chwili, skupienie na oddechu. Oddech był często używany jako punkt odniesienia. Skupienie uwagi na oddechu pozwalało na powrót do teraźniejszości, kiedy umysł zaczynał błądzić. Ruchy intencjonalne, świadome.
Wykonywanie prostych czynności, takich jak chodzenie czy jedzenie, z pełną uwagą skierowaną na każdy ruch, również pomagało w utrzymaniu obecności. Praca w grupie. Wzajemna obserwacja i korekta w grupie pozwalały na szybkie dostrzeżenie momentów, kiedy uwagę się rozpraszała. Pytania, zadawanie sobie pytań typu co czuję teraz, czego jestem świadomy w tej chwili pomagało utrzymać uwagę na teraźniejszości. Cel ćwiczenia: przełamanie automatyzmu. Codzienne życie często sprowadza się do automatycznych reakcji. Ćwiczenie obecności miało na celu przerwanie tego cyklu i świadome uczestnictwo w życiu, zwiększenie świadomości. Dzięki skupieniu na teraźniejszości, praktykujący mógł dostrzec subtelne zmiany w swoim stanie wewnętrznym, które wcześniej umykały jego uwadze. Rozwój wolnej woli. Bycie obecnym pozwalało na podejmowanie świadomych decyzji. Zamiast reagować automatycznie, pogłębienie doświadczenia życia, każda chwila stawała się pełniejsza i bardziej intensywna. Trudności i wyzwania. Utrzymanie obecności było i jest jednym z największych wyzwań dla człowieka. Umysł ma tendencję do błądzenia, snując plany na przyszłość lub rozpamiętując przeszłość, dlatego ćwiczenie obecności wymagało ciągłej praktyki i wysiłku. Podsumowanie: ćwiczenie obecności w naukach Gurdżijewa było nie tylko techniką, ale sposobem życia. Było to ciągłe dążenie do tego, aby być w pełni świadomym każdej chwili swojego istnienia. Chociaż brzmi to prosto, w praktyce było to niezwykle wymagające zadanie, które wymagało zarówno wysiłku umysłowego, jak i emocjonalnego. Tworzenie czwartego ciała według Gurdżijewa, droga mnicha, fakira i jogina. Koncepcja czwartego ciała w naukach Gurdżijewa jest niezwykle złożona i wymaga głębszego zrozumienia. Gurdżijew, inspirując się różnymi tradycjami duchowymi, takimi jak te, które uprawiali mnisi, fakirzy i jogini, opisał proces tworzenia tego ciała jako niezwykle wymagający i wielowymiarowy. Dlaczego czwarte ciało? Gurdżijew twierdził, że większość ludzi funkcjonuje na poziomie automatycznym, jak maszyny. Nasze myśli, emocje i działania są często wynikiem głęboko zakorzenionych nawyków. Czwarte ciało to, w pewnym sensie, centrum dowodzenia, które pozwala nam wyjść poza ten automatyzm i uzyskać pełną kontrolę nad sobą. Drogi do czwartego ciała, mnich, fakir, jogin. Gurdżijew często odwoływał się do praktyk mnicha, fakira i jogina, aby zilustrować różne aspekty pracy nad sobą. Mnich reprezentuje drogę wewnętrzną, skupioną na rozwoju świadomości, samoobserwacji i dyscyplinie mentalnej. Mnich dąży do zrozumienia natury umysłu i przekroczenia jego ograniczeń. Fakir symbolizuje pracę nad ciałem. Fakir poprzez różne praktyki fizyczne, takie jak posty, ascezę i ćwiczenia oddechowe, dąży do opanowania ciała i jego energii. Jogin reprezentuje połączenie pracy wewnętrznej i zewnętrznej. Jogin łączy w sobie dyscyplinę mentalną mnicha z kontrolą ciała fakira, dążąc do harmonii między ciałem, umysłem i duszą. Jak tworzy się czwarte ciało? Proces tworzenia czwartego ciała jest długotrwały i wymaga systematycznej pracy nad sobą. Oto kilka kluczowych elementów. Świadomość. Podstawą jest rozwój świadomości, to oznacza ciągłe obserwowanie swoich myśli, emocji i reakcji. Dyscyplina. Konieczne jest wprowadzenie dyscypliny w swoje życie. Regularne praktyki, takie jak medytacja, ćwiczenia fizyczne i praca nad emocjami, są niezbędne. Wola. Tworzenie czwartego ciała wymaga silnej woli, to właśnie wola pozwala nam przezwyciężać lenistwo, nawyki i opory. Praca w grupie, wzajemne wsparcie i Korekta w grupie mogą przyspieszyć proces rozwoju nauczyciel. Obecność doświadczonego nauczyciela może być niezwykle pomocna. Ważne zastrzeżenie: należy pamiętać, że Gurdżijew przedstawiał swoje nauki w sposób metaforyczny. Koncepcja czwartego ciała nie jest dosłowna i nie ma bezpośredniego odpowiednika w anatomii człowieka. Jest to raczej metafora określająca stan wewnętrzny, którego można osiągnąć poprzez odpowiednią pracę nad sobą. Podsumowanie: tworzenie czwartego ciała według Gurdżijewa to złożony proces, który wymaga zaangażowania, wytrwałości i gotowości do zmiany. Jest to podróż w głąb siebie, której celem jest osiągnięcie pełnej świadomości i wolności. Tworzenie czwartego ciała według drogi mnicha w naukach Gurdżijewa. Gurdżijew, odwołując się do tradycji mniczych, podkreślał, że droga do stworzenia czwartego ciała jest przede wszystkim drogą wewnętrzną. Mnich, poprzez swoje praktyki, skupia się na rozwoju świadomości i przekraczaniu ograniczeń umysłu. Jak mnich pracował nad stworzeniem czwartego ciała? Obserwacja siebie. Podobnie jak w innych praktykach, mnich kierował uwagę do wewnątrz, obserwując swoje myśli, emocje i reakcje. To pozwalało mu zrozumieć mechanizmy swojego umysłu i rozpoznać automatyczne reakcje. Medytacja. Różne formy medytacji były kluczowe, pozwalały one na skupienie uwagi, uspokojenie umysłu i pogłębienie kontaktu ze sobą. Studium tekstów świętych. Mnisi często zgłębiali pisma religijne i filozoficzne, szukając w nich wskazówek dotyczących natury człowieka i jego miejsca we wszechświecie. Asceza. Praktykowanie ascezy, takiej jak post, ograniczenie snu czy unikanie przyjemności, miało na celu osłabienie ego i wzmocnienie woli. Modlitwa. Modlitwa była formą komunikacji z czymś większym od siebie, co pozwalało na poszerzenie perspektywy i uzyskanie wsparcia. Samodyscyplina. Mnisi przykładali dużą wagę do samodyscypliny. Regularne praktyki, przestrzeganie reguł wspólnoty i rozwój cierpliwości były kluczowe. Cel tych praktyk przekraczanie ograniczeń umysłu. Mnich dążył do przekroczenia ograniczeń myślenia dualistycznego i postrzegania świata w kategoriach ja i oni. Rozwój świadomości. Celem było rozszerzenie świadomości poza granice ego i osiągnięcie stanu pełnej obecności. Połączenie z czymś większym. Mnisi często poszukiwali połączenia z boską energią lub uniwersalną świadomością. Czwarte ciało w perspektywie mnicha dla mnicha. Czwarte ciało było związane z rozwojem duchowym, przebudzeniem się wyższych poziomów świadomości i osiągnięciem oświecenia. To było połączenie z czymś większym niż indywidualne ja. Podsumowanie: droga mnicha do stworzenia czwartego ciała była drogą wewnętrznej transformacji, wymagającą głębokiej pracy nad sobą i poświęcenia, choć Gurdżijew czerpał inspirację z tradycji mniczych. Jego system był bardziej syntetyczny i łączył w sobie elementy różnych praktyk duchowych. Tworzenie czwartego ciała drogą fakira. Droga fakira w naukach Gurdżijewa skupia się na pracy z ciałem fizycznym. Fakir, poprzez różne praktyki, dąży do opanowania ciała i jego energii, co jest kluczowym elementem w procesie tworzenia czwartego ciała. Jak Fekir pracował nad stworzeniem czwartego ciała? Ćwiczenia fizyczne. Fekir wykonywał szereg ćwiczeń fizycznych, często o dużej intensywności, mających na celu wzmocnienie ciała, zwiększenie wytrzymałości i poprawę koordynacji. Asceza, praktyki ascetyczne, takie jak post, ograniczenie snu czy wystawianie ciała na ekstremalne warunki, miały na celu osłabienie ego i wzmocnienie woli. Praca z oddechem.
Fakirzy często stosowali różne techniki oddechowe, które pozwalały im na kontrolę energii w ciele i zwiększenie świadomości fizycznych odczuć. Hatha yoga. Praktyki hatha yogi, takie jak asany i pranayama, były popularne wśród fakirów, ponieważ pomagały w rozciąganiu ciała, zwiększaniu jego elastyczności i poprawie przepływu energii. Manipulacje energią. Niektórzy fakirzy zajmowali się praktykami energetycznymi, takimi jak praca z czakrami czy uzdrawianie. Cel tych praktyk opanowanie ciała. Celem było osiągnięcie pełnej kontroli nad ciałem fizycznym, jego energią i procesami, zwiększenie wytrzymałości. Praktyki fakirów miały na celu zwiększenie wytrzymałości zarówno fizycznej, jak i psychicznej, uwalnianie energii. Poprzez różne ćwiczenia fakirzy dążyli do uwolnienia zablokowanej energii w ciele, połączenie z energią kosmiczną. Niektórzy fakirzy wierzyli, że poprzez swoje praktyki mogą połączyć się z energią kosmiczną. Czwarte ciało w perspektywie fakira dla fakira. Czwarte ciało było związane z opanowaniem ciała fizycznego i przekształceniem go w narzędzie świadomej pracy. Silne, zdrowe i elastyczne ciało było podstawą do dalszego rozwoju duchowego. Podsumowanie: droga fakira do stworzenia czwartego ciała była drogą fizycznego doskonalenia poprzez pracę z ciałem. Fakirzy dążyli do osiągnięcia większej świadomości i kontroli nad sobą, chociaż Gurdżijew doceniał znaczenie pracy z ciałem, podkreślał również, że samo opanowanie ciała nie wystarczy do stworzenia czwartego ciała. Konieczna jest również praca nad umysłem i emocjami. Tworzenie czwartego ciała drogą jogina. Droga jogina w systemie Gurdżijewa łączy w sobie zarówno aspekt wewnętrzny, charakterystyczny dla mnicha, jak i pracę z ciałem fizycznym. Typową dla fakira. Jogin dąży do harmonii między ciałem, umysłem i duszą, co jest kluczowe dla stworzenia czwartego ciała. Jak jogin pracował nad stworzeniem czwartego ciała hatha yoga, jogin praktykował różne asany, pranayamę i mudry, które miały na celu oczyszczenie kanałów energetycznych, zwiększenie elastyczności ciała i uspokojenie umysłu. Medytacja. Medytacja była nieodłącznym elementem praktyki jogina, pozwalała ona na głęboką introspekcję, rozwój świadomości i osiągnięcie stanu wewnętrznego spokoju. Raja yoga. Jogin studiował i praktykował różne techniki raja yogi, takie jak yamy, niyama, asana, pranayama, pratyahara, dharana, dhyana i samadhi. Te 8 członów jogi stanowiły kompleksowy system rozwoju duchowego bhakti yoga. Jogin mógł również praktykować bhakti jogę, czyli jogę oddania, koncentrując się na miłości i oddaniu wobec Boga lub wyższej siły. Karma yoga. Karma yoga, czyli joga czynu, polegała na wykonywaniu codziennych obowiązków ze świadomością i poświęceniem. Cel tych praktyk harmonizacja ciała, umysłu i duszy. Jogin dążył do osiągnięcia równowagi między wszystkimi aspektami swojej istoty. Oświecenie. Ostatecznym celem praktyki jogi było osiągnięcie oświecenia, czyli stanu pełnego wyzwolenia i jedności z kosmiczną świadomością. Rozwój świadomości. Jogin rozwijał swoją świadomość poprzez obserwację siebie, swoich myśli i emocji. Opanowanie energii. Jogin uczył się kontrolować przepływ energii w swoim ciele, co pozwalało mu na osiągnięcie większej harmonii i zdrowia. Czwarte ciało w perspektywie jogina dla jogina. Czwarte ciało było związane z osiągnięciem stanu samorealizacji, czyli pełnego zrozumienia swojej prawdziwej natury. To było połączenie z kosmiczną świadomością i wyzwolenie z cyklu narodzin i śmierci. Podsumowanie. Droga jogina do stworzenia czwartego ciała była drogą harmonijnego rozwoju wszystkich aspektów ludzkiej istoty. Jogin, poprzez połączenie praktyk fizycznych, mentalnych i duchowych, dążył do osiągnięcia stanu doskonałej równowagi i jedności. Tworzenie czwartego ciała czwartą drogą. Synteza tradycji. Koncepcja czwartego ciała w naukach Gurdżijewa jest niezwykle złożona i wymaga holistycznego podejścia, chociaż omówiliśmy już drogi mnicha, fakira i jogina, istnieje jeszcze jedna ścieżka, która integruje elementy wszystkich trzech. Czwarta droga. Czym jest czwarta droga? Czwarta droga nie jest nową ścieżką, ale raczej syntezą najlepszych elementów tradycji duchowych wschodu i zachodu. Gurdżijew podkreślał, że żadna pojedyncza ścieżka nie prowadzi do pełnego rozwoju człowieka. Czwarta droga łączy w sobie dyscyplinę mentalną, charakterystyczną dla mnicha, pracę z ciałem, typową dla fakira harmonię, charakterystyczną dla jogina. Jak tworzy się czwarte ciało czwartą drogą? Tworzenie czwartego ciała czwartą drogą wymaga kompleksowego podejścia, obejmującego świadomość. Podobnie jak w przypadku innych dróg, kluczowa jest świadomość własnych myśli, emocji i reakcji. Dyscyplina. Regularna praktyka jest niezbędna, obejmuje ona zarówno ćwiczenia fizyczne, jak i mentalne. Współpraca w grupie. Praca w grupie pozwala na wzajemną obserwację i korektę, przyspieszając proces rozwoju. Nauczyciel. Obecność doświadczonego nauczyciela jest niezwykle pomocna, ponieważ może on przekazać wiedzę i doświadczenie, a także zapewnić indywidualne wskazówki. Różnorodność praktyk. Czwarta droga obejmuje szeroki zakres praktyk, takich jak ćwiczenia fizyczne, różne formy ruchu, joga, tai chi, medytacja, różne techniki medytacji, skupienie uwagi, wizualizacja, studium tekstów, filozofia, religia, psychologia, praca w grupie, dyskusje, ćwiczenia, wspólne projekty, święta i obrzędy. Uczestnictwo w rytuałach i celebracjach. Cel czwartej drogi. Celem czwartej drogi jest stworzenie integralnego człowieka, który jest świadomy siebie i swojego otoczenia, potrafi kontrolować swoje myśli i emocje oraz żyje w harmonii ze sobą i światem. Czwarte ciało, w tym kontekście, jest symbolem tego zintegrowanego, świadomego i harmonijnego stanu. Podsumowanie. Czwarta droga oferuje kompleksowe podejście do rozwoju osobistego, łącząc w sobie elementy różnych tradycji. Pozwala na osiągnięcie głębokiej transformacji. Jest to ścieżka dla tych, którzy szukają holistycznego rozwoju i pragną odkryć swój pełny potencjał. Ważne jest podkreślić, że tworzenie czwartego ciała jest procesem długotrwałym i wymagającym wysiłku, nie ma łatwych skrótów, a sukces zależy od naszej determinacji i zaangażowania. Ważnym ćwiczeniem u Gurdżijewa były nadwysiłki. Polegały one na tym, że daną praca była wykonywana o połowę krócej. Czyli jak rąbałeś określoną porcję drewna przez dajmy 2 godziny, to połowa tego czasu to 1 godzina. Tak samo jak ćwiczenia na siłowni, dajmy górne partie mięśni ćwiczysz przez pół godziny, to przy nadwysiłkach Zrobisz to w 15 minut, czyli skrócisz czas o połowę. Czwarte ciało to nie jest fizyczne ciało, ale raczej stan świadomości, który osiąga się poprzez intensywną pracę nad sobą. Można je porównać do obudzenia się ze snu, do pełnego przebudzenia i zrozumienia swojej prawdziwej natury. Jakie potencjalne zdolności może dać stworzenie czwartego ciała? Zwiększona świadomość. Osoby, które osiągnęły stan czwartego ciała, mają znacznie większą świadomość siebie, innych i świata, potrafią dostrzegać głębsze znaczenia i połączenia między różnymi zjawiskami. Rozwinięta intuicja. Intuicja staje się bardziej wyraźna i precyzyjna. Osoba posiadająca czwarte ciało może podejmować lepsze decyzje, ponieważ ma dostęp do szerszej perspektywy. Większa wolność. Człowiek z rozwiniętym czwartym ciałem jest mniej zależny od swoich emocji, myśli i automatycznych reakcji, ma większą kontrolę nad swoim życiem i podejmuje świadome decyzje. Zdolność do miłości bezwarunkowej. Miłość staje się bardziej autentyczna i głęboka, ponieważ opiera się na zrozumieniu i akceptacji, a nie na własnych potrzebach. Zwiększona energia. Dzięki efektywnemu wykorzystaniu energii życiowej, osoby z rozwiniętym czwartym ciałem mają więcej energii i są bardziej odporne na stres. Połączenie z czymś większym. Często pojawia się poczucie jedności ze wszystkim, co istnieje. To może być interpretowane jako połączenie z boską iskrą w każdym z nas lub z uniwersalną świadomością. Koncepcja obudzenia maszyny w kontekście nauk Gurdżijewa jest dość nietypowa i wymaga pewnego wyjaśnienia. Gurdżijew, rosyjski mistyk i filozof, rozwijał ideę, że człowiek jest swego rodzaju maszyną, z tą różnicą, że jest to maszyna posiadająca potencjał do świadomego działania. Porównywał człowieka do złożonego mechanizmu składającego się z wielu części, które często działają niezależnie od siebie. Obudzenie maszyny w tym kontekście oznacza przebudzenie ze stanu automatyzmu. Większość ludzi żyje na autopilocie, reagując na bodźce w sposób mechaniczny. Obudzenie oznacza świadome obserwowanie własnych myśli, emocji i reakcji, a następnie podejmowanie świadomych wyborów. Zjednoczenie różnych centrów. Gurdżijew wyróżniał w człowieku różne centra, na przykład myślące, emocjonalne, ruchowe, które często działają niezależnie. Obudzenie polega na zharmonizowaniu tych centrów i stworzeniu jedności. Odkrycie prawdziwego ja. Pod wieloma warstwami osobowości, które tworzymy w ciągu życia, istnieje nasze prawdziwe ja, które jest wieczne i niezmienne. Obudzenie oznacza dotarcie do tego głębokiego poziomu istnienia. Jak maszyna może się obudzić? Gurdżijew proponował różne praktyki, które miały pomóc w tym procesie, takie jak samoobserwacja, świadome obserwowanie własnych myśli, uczuć i reakcji, ruchy intencjonalne, specjalnie opracowane ruchy, które pomagają zwiększyć świadomość ciała i koordynację, praca w grupie, wzajemna obserwacja i dzielenie się doświadczeniami, pamiętniki, prowadzenie dziennika, w którym opisuje się swoje obserwacje i doświadczenia. Dlaczego maszyna miałaby chcieć się obudzić? Uświadomienie sobie swojej prawdziwej natury, odkrycie, że jesteśmy czymś więcej niż tylko zbiorem mechanicznych reakcji, zdobycie większej wolności, przełamanie ograniczeń, które narzuca nam nasze podświadome programowanie, zwiększenie przyjemności życia, doświadczanie życia w pełni. Zamiast przechodzić przez nie w stanie automatycznego pilota. Ważne jest podkreślić, że obudzenie maszyny to proces długotrwały i wymagający wysiłku, nie jest To coś, co można osiągnąć szybko czy łatwo, jest to raczej ciągła praca nad sobą, która obejmuje różne aspekty życia.